Ale ustawa o ochronie życia poczętego e, zawiera informację o tym, że można dzieci e, nienarodzone zabijać. I tak samo jest.
To tak jak, to tak jak Telewizja Polska pokazała, że myśmy wzięli, ja, ty, wzięliśmy udział w wiecu lewicowym, gdzie ja tam mówię o aborcji. Wiecie, ta kurwa z T V P, która to taką składnię zrobiła, skłamała, bo myśmy na tym wiecu się napierdalali fizycznie naprawdę. Napierdalaliśmy się gazem, kubatonem, napierdalaliśmy się na pięści i to wiele ludzi widziało.
Zaatakowali nas.
A myśmy się napierdalali. Tak. I to nawet było, pokazywaliśmy kiedyś.
Tak.
Gdzieś kiedyś to jeszcze pokażemy. Więc zobaczcie, jak łżą. A ja dalej mówię, jak się chcą lewackie pizdy skrobać, pozwól ta im. Niech się skrobią, kurwa.
Będzie ich mniej.
Tak jest. Aborcja siedzi tu, we łbie. Nikt baby do aborcji nie przymusi. Nikt. Chcecie się skrobać? Proszę bardzo, skrupta się. Prawdziwa kobieta. Prawdziwa kobieta. Nie ma z tym problemu. To tylko te lewackie szmaty, te lewackie kurwy, te lewackie dziwki, te lewackie kobietony, te niedojebane, brzydkie, w duszy brzydkie istoty. Chcą się pierdolić i skrobać, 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 pierdolić i skrobać. To niech się kurwa skrobią!
Aż do kręgosłupa.
Koparką niech się skrobią, kurwa!
Ty, takie budki trzeba postawić.
Budki skrobankowe, wziąć dupę Lempart jako wymiar główny, przychodzi baba, pik, dupę wsadza w dziurę, a tam brrr, wrzuć monetę albo kartą płatniczą, albo, albo blikiem, ta, i tam brrr,
Tak. I tam wiertarka udarowa.
a potem już po wszystkim taki kop w dupę i następna. Niech się skrobią, skropcie się wylewackie pierdolone szmaty, skropta się, kurwa! Ja bym was wysterylizował. Na wiecu czerwonych błyskawic przyjeżdża autobus sterylizator, tak zwany sterylizatorobus.
Bus.
I one tak przez jedne drzwi wchodzą, drugimi wychodzą i już są wysterylizowane. Może ta się pierdolić radośnie bez końca. Czy ja może... A dzisiaj środa?
A patriotka pisze,